Ilonka, buzia?
Tato, widziałeś kiedyś auto koloru takiego? Przecież to jest...
No, auto koloru kolorowego.
Mordeczki, jesteśmy właśnie przed knajpą, będziemy do niej wchodzić, będziemy degustować. To jest oprowadzanie po mojej chacie.
I typowy Janusz, który nagrywa. A tu macie chłopaki bieszczadzkich zakapiorów.
Witam was, moi drodzy widzowie. Jako że jestem tutaj, jakby nie wiem, jak... To mogę to powiedzieć tylko tyle. Jako że jestem tutaj tak, przewodniczącym, pokażę dzisiaj oprowadzkę o Bieszczadach.
Oni mają nazwę taką, wiesz, związaną z siekierą, dlatego wymyślili, że będzie taki toporek, taka siekiera z numerkiem.
Wiesz, jak pani powiedziała w kuchni, co to jest?
Tata.
To co ty sobie zamówiłaś? Babka ziemniaczana. Siema dresy. Doszło do tego, że dresiarze też dojechali do Cisnej. Jesteśmy w Siekierezadzie. Jak widać.
Już ten.
Chłopaki już są po piwku, także
Siema dresy, z tej strony ekipa Bełtowskich. Dzisiaj jesteśmy sobie w karczmie, będziemy zajadać dobre żarcie. Skusku?
będziemy zajadać placuchy, żeby nam rosły cycuchy. Aha, nie było Aronku tego twojego, wziąłem ci makaron. Z kurczakiem. Nie było. Żartuję.
Nie wiem, czy widzicie ten dzban, ale z tego dzbanu...
Nie jestem żaden dzban. Aron wylał miskę z wodą.
No tak, specjalnie.
Dobra, co żeśmy jedli? Tarciucha, placki i coś tam, coś tam.
Patrz, patrz co tam się dzieje. O, nie?
Wow.
Może na kamerze...
Bieszczady spowite mgłą. O, ale zizi.
O, ale zimno! Zapieprzamy do domu.
Nie, chodźcie. Nie. Julek, zatarasuj wejście.
Przyjdziemy tutaj, jak ciebie nie będzie.
Wiecie, czemu facet trzyma kobietę za rękę w sklepie?
No.
Żeby nie szła na zakupy. I mamy tak, mamy zarezerwowany hotel i domki, z czego w hotel jest w jednym ośrodku, a domki są w tym samym. Więc tak naprawdę mamy tydzień w hotelu i tydzień w domkach, w tym samym ośrodku.
A jak to się mówi, proszę ja was, jutro idziemy na Tarnicę, mama tam pokaże panoramę Bieszczad.
Pan. <laughs> Tutaj jest w ogóle chyba szkoła. No szkoła, ale...
Ale dziwnym trafem jest nieczynna w wakacje.
<laughs> Dziwne.
Dziwna sprawa.
No, tak naprawdę chyba mamy bardzo fajny ośrodek z tego, co widziałem, że jak wjeżdżamy. Bo nie jesteśmy odcywilizowani. Tak, dobrze?
I co?
Dobra, tata...
Odcięci od cywilizacji.
O, dobrze, dobre słowo tata wymyślił.
Weź tu najedź na tablicę, później ja pokażę.
A tam. Nie będę dokończył.
Do końca.
Fajnie by było tutaj zjeżdżać na jakiejś hulajce czy coś. Po prostu.
No, na tych wartepach szczególnie. Górki.
Tutaj mamy te domki właśnie i tam mamy z tyłu hotel. A tutaj mamy
Nie bez parady jest piosenka Bieszczady jak co roku witają, raz deszczem, raz słońcem.
raz deszczem, raz słońcem. Tak wygląda nasz hotel. Mniej więcej.
Dzień dobry, śniadanko.
Musimy przychodzić tak o 9:00, bo teraz jest 9:40. Już dużo, dużo rzeczy, takie jak mleko, już są wyjedzone.
Śniadanko bym powiedział takie standardowe, ale wszystko smaczne i chlebuś dobry.
Nie, bo wszystko jest tutaj tak. Ja bym poprosił o jajko
Tylko jeszcze trochę tak płatki owsiane bym sobie zażyczył, tak dodatkowo może.
Siema, siema, właśnie zjedliśmy, znaczy chłopaki zjedli. I Aron. I mama też. A ja niestety nie zjadłem, ponieważ mi nie dali jedzenia. Restauracja bardzo gówniana. Nie polecam. Taka jest moja opinia. Ja nadal żarcia nie dostałem.
Restauracja gówniana.
Czekamy od godziny już, a zapłaciliśmy za nie, tak? Zapłaciliśmy za coś, czego nie dostaliśmy. Więc idziemy właśnie po zwrot pieniędzy. <laughs> Nie dawajcie napiwków tutaj. Patrzcie kartę.
Właśnie Franek po 14 godzinach dostał jedzenie. Ja i mój brat słodziak, patrzcie.
Okulary mi właśnie niszczysz.
A, przepraszam. No on jest trochę brzydszy, ale też słodziakiem.
<laughs> Nie.
Strasznie stromy schody. Ale tak ogólnie, to powiem wam, że mam 12 lat. Wiecie o tym?
Nie wiesz o tym.
Dosyć ciekawe, co nie? A ten brzdąc tutaj, o ten, o tym nie wie. To on ma 10.
Naprawdę, Franek, jesteś jak księciunio. Dostałeś super pysznego kotleta, to nie.
No, był akurat super pyszny.
Był przepyszny.
No, dla mnie też był dobry. Nie rozumiem, o co mi chodzi.
Właśnie zaczęliśmy naszą wędrówkę, pierwszy dzień wędrówki. Dołączam tutaj naszej ekipy, czyli głównego
Jakiego głównego? Myłem się.
<laughs> jakby, no, prezesa NH.
Enhadresu, głównego dresa.
Może drugi dzień wędrówki. Wcale to nie jest pierwszy dzień wędrówki. Widoki są, jak widzicie.
Fajnie to wygląda, taki ostry cień mgły.
Tutaj idzie nasz brachol. Mama, proszę Państwa, ma koszulę gór. Mama jest miłośniczką gór. Ja tutaj zielony. Jurek powiedział, że będzie się kamuflował. A tata tutaj będzie niedźwiedziem. Co?
Aha. Ludzie gór.
Tata też jest miłośnikiem gór.
Ale mama jest faktycznie miłośnikiem gór, bo też ma podkoszulkę ludzie gór.
No właśnie mówię, dlatego mówię.
I nawet ma plecak taki typowo górski.
Nie jestem. A ja nie jestem miłośnikiem gór.
Z jakimś otwieraczem do butelek.
Ja jestem miłośnikiem mórz.
Morza i oceany są oceany.
Dobra. To pożegnaj się z widzami i widzimy się w trzecim dniu wędrówki.
Ciao, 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 ciao.
Trzeci dzień wędrówki. Dokładnie, spaliśmy już o 8.
Coraz gorzej.
Która jest godzina ile?
Ja już ci mówię.
Aronek cały czas targa to
11.
12:30.
nie wiem, zauważył.
11.
12:30 jest.
11.
12.
To teraz sprawdź, którą masz godzinę u siebie.
Tak, ja trzymam, ty sprawdzisz szybko.
12:29.
To czemu ja mam 11? Ale ja mam 11.
Poważnie?
Ej, no to się coś popieprzyło.
Ja mam 11:29.
Ja mam 12 z tatą, a chłopaki mają po 11:30.
Czekaj, bo my jesteśmy teraz przy ukraińskiej granicy już po prostu złapało czas.
Zmienił się czas. Dokładnie, możliwe.
Aby do windy.
No właśnie, tata obiecał, że będzie winda, więc...
Musisz dotrzymać słowa.
Już niedaleko, chłopcy, będzie winda, zobaczycie.
O!
Jeszcze kawałek tam za jedną górką albo drugą, już nie pamiętam.
Głuchą?
A już będzie winda i na sam szczyt do Tarnicy windą już. I tam normalnie sobie pójdziemy na basen, bo to jest taki ośrodek z basenem.
Ta normalnie chłopie na bosaka. Wskakujesz do basenu z kiślem.
Na Bosaka, na tego kandydata na prezydenta?
Nie wiem w ogóle co to jest.
No Krzysztof Bosak.
Mama troszkę zwolniła.
Teraz mamie możecie coś powiedzieć, wiesz, na przykład takiego, co mama zawsze was goni.
Dobra, tata, mam dla ciebie pytanie.
No.
Jeżeli są poziomki, to czemu nie ma pionówek?
Ha, ha, ha.
Julek, patrz jaki ładny las.
Nie widzę, drzewa mi zasłaniają.
Czy jesteś zmęczona?
No, poszła spać.
Aron tutaj, łysy, a on nie jest zmęczony. On dopiero się rozgrzewa. Jak będzie niedźwiedź albo jakieś dzikie zwierzę, to muszę to nagrać, bo będzie to miało dużo lajków.
Patrzcie, jak mnie niedźwiedź pożera. <laughs> A, patrzcie, nie mam już ręki.
No właśnie.
O.
Ciekawe kto...
Dajcie suba, jak chcecie zobaczyć, jak nie mam drugiej.
No, idziemy wciąż lasem. Julek jest wciąż z tyłu.
Jak jest z tyłu?
No z tyłu jest.
Co?
No szuka dalej.
Nie może zostawać w tyle.
No to mama czeka na Julka, a my idziemy tutaj z chłopakami.
Tam będzie winda na końcu, także spokojnie. Pewnie.
Jeszcze raz powiedz.
Że jest zatwardzenie straszne na tym szlaku. Myślałem, że będziemy sobie spacerować tak samotnie i tam raz na 100 lat kogoś zobaczymy, a tu wszystkie kurwa Janusze i Grażyny się wybrały na Tarnicę.
Tego?
Najpierw głosowanie, później Tarnica.
A w ogóle to jest szósty dzień naszej wędrówki. My jesteśmy strasznie zmęczeni.
No właśnie. Tak, rozbiliśmy już 7 namiotów, skończyło nam się pożywienie. Zaczęliśmy pić wodę z torfowisk i próbować, czy torf da się po prostu strawić.
Z kałuż. Dokładnie, zaczęliśmy jeść.
Ale straszna sraczka, więc raz się skończyło i już nie jemy tego. Teraz będziemy próbować jajecznicy na pokrzywach.
Szukamy tutaj też zwierząt.
Tylko nie mamy jajek, więc jemy samą pokrzywę, nie?
Dokładnie. Chyba robimy stopa.
Spytaj mamy.
Mama, robimy stopa?
Na chwilę, tylko żeby się serducho.
No to tam.
Ja postoję.
Jak jest Mars od tyłu czytany?
Nie będę tego mówił, bo się nagrywa. My z tatą jemy takiego batonika proteinowego. Polecam Magda Gessler.
<laughs> Magda Gassler.
Gessler. Mama je Quicksa z Julkiem.
No, z tej strony Maczeta 06, wpadajcie tam na mój kanał. Promuję kanał enhadres. Pamiętajcie, żeby wpaść Maczeta 06, polecam serdecznie.
Nie promuję, dobra, to się
Subskrybujcie,
Ale
wytnie, to...
łapkujcie.
polecasz dlaczego? Dlatego bo.
Ale co polecam? No bo tam są fajniejsze filmiki niż na jakimś enhadres.
No.
Tata wziął kamienia do tego, żeby go rzucić, jak będzie jakieś bagno.
Żeby sobie na niego stanąć.
No, tak samo jak na swój telefon.
4, 5. 5, 4.
Chcę was nagrać, a Julek ucieka.
Bo Jurek jest niefotogeniczny.
Ósmy dzień wędrówki chyba. Tata właśnie przed chwilą wykorzystał kamienia.
Daj kamienia. Ciążył mi ten kamień. Zaraz sobie znajdę jeszcze jednego.
Ale... No i wszyscy już idą. My z tatą tutaj z przodu. Ile tam kroków, Franek? Ja 10 tysięcy, no Franek 9200.
Znaczy, co ty szukasz?
Gdzie?
Więc całkiem spoko jak na godzinę 13:30. Przez ten czas byśmy sobie chyba skakali na trampolinie.
Nie.
Aaron myśli, że powinniśmy już wracać, serio.
Myślę, że po prostu zrobimy sobie gdzieś zdjęcie i napiszemy, że to była tarnica.
Jesteśmy na szczycie Tarnicy, jak widzicie. Drzewa trochę zasłaniają, ale to jest nieważne.
To tak.
No.
No to już mam trening motoryczny na przynajmniej miesiąc.
No, to samo mówił mój trener Norbert. Mówi, no to tam cardio. Jak po górach to nic nie trzeba robić, tylko cardio. Cardio się samo robi.
Gdzie to cardio?
Tak się mówi na wysiłek taki tlenowy, czyli że możesz normalnie oddychać, ale się męczysz. Beztlenowy jest wtedy, kiedy, tak w uproszczeniu, wtedy, kiedy nie możesz złapać tchu. Już dziewiąty dzień.
No to już nie wiem, czy już nie jest to 11 dzień, ale byliśmy przy sporej...
Przez te wszystkie dni żeśmy się nie przebierali, nie? Bo cały czas te same ciuchy.
No, żeby dużo tutaj ze sobą nie brać. Majtki cały czas, same skarpetki. Byliśmy teraz na takiej małej przerwie.
Nocowaliśmy, musieliśmy zabić niedźwiedzia, żeby go zjeść, bo byliśmy głodni. I nie można się dowiedzieć straż parku.
Niestety tata nie ma ręki. Schowaj tą rękę. No, ale mieliśmy chwilową przerwę. Taką w sumie nie chwilową, bo ona była spora, nie? Ona była największa z tych przerw. Ale były ładne widoczki, słoneczko było, więc postanowiliśmy się zatrzymać. Nie wiem, czy widzicie, jest tam krzyż. To znaczy, że już się zbliżamy. Jeszcze tylko chwilę. Chodźcie drugą, bo tutaj macie kałużę. Po to przyjechaliśmy tutaj, żeby ucieplać sobie buty, a nie jakieś tam kanapeczki. O kurde. Ale stąd jest widok. Tata już mało mówi, bo zmęczony jest. Ciężko jest. Jest godzina 13:07. Jeszcze, nie wiem, ze 2,5 godziny. No, z 3 godziny.
Jest miejsce, do którego chce nasz tata dotrzeć. Widzicie ten krzyż? To tam zmierzamy. No i co, no będziemy tutaj szli w górę i popatrzcie na te widoki, które są mega, mega ładne.
Ostatni dzień wędrówki. Tata straci mowę po bitce z niedźwiedziem, a ze mną na razie jeszcze wszystko w porządku.
Zdążyłem uciec przed szponami niedźwiedzia, pazurami, przepraszam.
No, dokładnie, zdążyłem uciec. Daliśmy radę. Nie widać naszego z celu. Na chwilę się spytamy reszty uczestników, jak oni sobie radzą. Na samym początku pogoda była ładna.
Tak, a teraz się makierzy.
Wow, jakby to wyglądało, jakby to był jakiś napis. Czekajcie.
Hollywood. I tak jak obiecałem, jak wyjdziemy na Tarnicę, tata wam pokaże widok.
Piękny.
Jak się nazywała ta góra? Cycownica? Tarczyca, a miażdżyca, sorry. Miazga, po prostu ta góra to była miazga. Franek, dzień 16 zakończony naszej wędrówki.
Tak?
Powiedz coś w temacie, jak było, co było największym wyzwaniem.
Dobrze, więc przystępuję do mówienia. Ogólnie no to najłatwiejsza była trasa te od tutaj, od
Wołosatego.
Dokładnie do lasu, do początku lasu. Potem przy lesie już się zaczęły górki, ponieważ mieliśmy strasznie, strasznie dużo stromych schodów. Ale potem jak już wyszliśmy z tego lasu, no to szliśmy tak po górach, już nam nic tam już nie zasłaniało, mogliśmy sobie obejrzeć. Największym wyzwaniem było to, jak wyszliśmy z tego lasu, podeszliśmy kawałek w górę, strasznie wiało i było też bardzo stromo.
I co, już wtedy wymiękłeś, tak? Myślałeś, nie, już nie wyjdę na tarczycę, pieprzę to, do widzenia.
Już wtedy... Nie, już wtedy chciałem wracać, a dałem radę.
Tam byliśmy.
Gdzie?
Tam. Widać krzyż.
Jest tarczyca.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Gdzie? Nie widać.
Widać krzyż.
A nie widać.
Tu byliśmy.
Okej.
Gdzie? Widać, widać, tam czubek taki jest.
Tam. Tam, no widać krzyż. Ta pierwsza górka, to żeśmy przechodzili tyłem.
Widać krzyż, ale...
No wiem.
No, ale widać krzyż, no.
Na drugą górkę.
No. Ale wycieczka fajna, właśnie wracamy sobie. Jeszcze najgorsze jest to, że wcale blisko nie można parkować. Trzeba przejść kawałek, więc...
Tak, a tam są jeszcze zwolennicy polityczni Andrzeja Dudy, więc jest to o tyle Andrzeja. Jest to o tyle trudne, że będziemy musieli przejść przez ich zasieki. Oni przygotowali dla nas po prostu taką ścieżkę zdrowia, jak to się mówi, że będziemy szli takim, oni ustawieni są takim szpalerem z jednej i z drugiej strony ulicy. Będą dla nas rzucać kamieniami, pałkami na stół, a my musimy po prostu jak najszybciej to przejść, bo nie jesteśmy zwolennikami Andrzeja Dudy, <laughs> dlatego będzie to trudne.
Podsumowanie Julka. Są pierwszy.
Ale kto nie da rady jak my, enhadresy.
Dokładnie.
Dresiarze z Nowej Huty.
A my będziemy się widzieć chyba w aucie, co nie?
No.
Dobra, mordy, my już jesteśmy w aucie. To jest Aron, tutaj jest Julek. Siema. Tutaj jest mama.
Chodź, to będziemy słyszeć.
Dziękuję.
No i to. Od razu mówię, że rzeczy przedstawione na tym filmie grożą ciężkim wypadkiem. XD. Tak to skomentuję.
O, idziemy w świat mamusi. Uwaga, mam pokazać? Uwaga! Tadan! Budy! A tutaj F8. A teraz idziemy na placki po bieszczadzku. O, jak za ładnie zapachniało. Plackami po bieszczadzku. Mm. O, budy! Sklepy z niepotrzebnymi rzeczami. Teraz powiedz, żeby nikt nie słyszał. No.
Zimno.
<laughs> O la la, no, no, no. Może później na deser. Najpierw coś sensownego. Chłopaki, obiecuję, że coś będzie, ale najpierw coś sensownego. Owoc albo jakaś broń. Aronek, towar macany należy do macanta. Nie, to dalej, dalej. Tak wygląda Solina i tak wyglądają sklepy z niepotrzebnymi rzeczami.
To jest skin z CSGO. Ten.
Mhm. Wbij mi tak na próbę.
Cześć.
Cześć, piękna.
Siemanko, z tej strony enhadres.
Ale przecież...
Maczeta 06, dzban. <laughs> Dzban.
Promuję.
I trzeci.
I czarny orzeł.
Jak to się mówi?
Tu jest Ostry, tu jest Łysy Robson, a tu jest drugi Kosa.
Robson.
Jak?
No, dzisiaj idziemy na CCC.
On może mówić normalnym głosem w dresie, w dresiarzu.
Sorry. Idziemy się na wietnamską.
Wietlińska.
Podobno droga trochę krótsza.
Nie Wetlińska, tylko Caryńska.
Wietlińska.
Caryńska.
Podobno droga trochę krótsza, bo wczoraj szliśmy chyba tam...
Dzień 64 naszej wycieczki.
No, szliśmy 64 dni, a dzisiaj tylko 32, więc spoko. No, tutaj nasza mama idzie z nami dzisiaj na wycieczkę, pokazuje język. Siemano koksy, właśnie weszliśmy na górę.
Ale nie musisz mówić takim głosem.
Właśnie, że muszę, weszliśmy właśnie na górę. No, tam są moi bracia, tam jest tato, a tam gdzieś już poszła mama. W tamtą stronę tam. Teraz będziemy szli, już wam pokazuję tam.
W dół.
Właśnie weszliśmy na chyba jeden z wyższych szczytów. Jest przepięknie.
Patrzcie, jaki fajny piesek. Owczarek podhalański. Pilnuje. Pies pasterski. Podchodzi do motocyklisty, patrz. Podszedł do motocyklisty.
Pierwsze wrażenie. Tutaj już nam pan przyniósł rzeczy. Tutaj Aron będzie spał.
Rodzice już trochę robią przemeblowanie.
Tak. I to jest na plus. Pod tym. Away, away, tak.
Ciasny, ale własny. Więc ja jestem zmęczony. Idę na razie do pokoju. Do widzenia.
Do widzenia.
Tata, idę tam do ciebie!
Hotel chyba lepszy, z tego co mi się wydaje. Przepraszam, jedna osoba na schodach.
Wiem, ale co ty robisz?
Co ty robisz? Ja schodzę.
Pozwolicie, że ponapawam się teraz widokiem bez kamery. Siemanko, jesteśmy w Słotwinach, a właściwie na ulicy Słotwińskiej w Krynicy Zdrój.
A sorry.
I wyszliśmy sobie na najwyższą wieżę, jak wszystkie Janusze tutaj okoliczne i Grażyny.
I sobie oglądamy, jest elegancko.
No patrzcie jak w ogóle jakie widoki.
Zapłaciliśmy prawie 300 za wyjście, zamiast sobie po prostu wyjść na górkę za dwie dychy. No ale dobra, niech będzie.
To są widoczki. Są przednie. Jedziemy teraz właśnie dzisiaj na siwe wiry. Sine wiry. Nie wiem, ja już jestem do wycieczek, tak wiecie, tak średnio, jeśli chodzi o góry. Ale jeśli chodzi o płaskie, to może zobaczę. Ważne jest to, żeby były w miarę ładne widoki. Wtedy to można naprawić trochę. Jesteśmy na wędrówce. Zaczęliśmy chyba około 11:50 wędrówkę.
I już idziemy 5 minut.
10. Mamy jakieś jeszcze chyba z półtorej godziny przed sobą.
Tak, ale patrzcie, jakie sprzyjające warunki do wędrówki.
Teraz jesteśmy na terenie cmentarza prawosławnego. Tutaj są drzwi. Były drzwi. Tutaj się zaczynało wejście całe. Są groby najbogatszych tutaj gospodarzy, którzy zafundowali tak jakby
Gospodarzy wsi. A wieś nazywała się?
Ferdków.
<laughs> Zabój.
<laughs> Przepraszam, zapomniałem. A Ferdkowie to chyba byli ci najbogatsi i nie wiemy, gdzie jest chyba ich grób, ale
Najbogatsi. No. Tutaj się wchodziło do cerkwi.
wydaje mi się, że tam
Tam jest kawałek ołtarza widoczny. I widać jeszcze zarys fundamentów ścian cerkwi, ponieważ cerkiew była drewniana. No to widać tutaj. W 1947 co się stało z tą cerkwią?
spaliło je wojsko polskie.
Mhm. Po wysiedleniu wszystkich Ukraińców spalili tą cerkiew, żeby nie mieli gdzie wracać.
Chyba tutaj jakieś 30 to jest cmentarz, a jeszcze przechodzimy jeszcze koło wsi.
I ołtarz. I wszędzie są groby.
Tutaj jest cmentarz.
Gdzieś tylko, że już ich po prostu nie ma.
No.
Cmentarzysko.
Tutaj jest cmentarz, ale tak naprawdę na dole mamy 31 domków.
Wyjście było ekstremalne, bo trzeba było wyjść po dosyć stromym zboczu.
No niestety. Mama
Siemanko rodzinka, zaczynamy piknik. Mama jest uśmiechnięta dzisiaj.
Daj mi...
Kawa, gdzie jest moja kawa?
Ktoś to jakoś podzieli? Pokroi? Trzeba jakoś ją
Gorące ciasto, 100 stopni.
cwaniaku.
No, mani, mani. Oczywiście jak tata jest serek, zawsze z pewnym dodatkiem, który zawsze mam ze sobą. Mianowicie numry, mani, mani, cukier. <laughs> Ciepła?
Zgadnij.
Myślę, że dość ciepła. Jakby co, to możecie mieć bananowy. Na wyprawę, na wyprawę.
Tylko wiesz co, jak się utopisz z tym telefonem za 2,5 koła, to nie knij, dobrze?
O, fajną reklamę zrobiłaś. Za 2,5 koła.
Ja przypominam tylko, ile
O yes. O Boże, ale zimne. Wow.
O, teraz się zrobiła w miarę cieplej.
To tak powoli. Powiem ci, że nie wykąpałbym się. Uwaga, zimnica challenge. Dobrze.
Zejdź ze słońcem.
Ale zobacz, co ja ci przyniosłem. Od Julusia. Dałem ci kamień z wielkim love. Teraz mam milionów 100. Jedyne, co ci mogę dać, to kamień z wielkim love. No to mówię, że od ciebie. A po szkole chodziliśmy na kremówki. Znaczy, wróć. A po wędrówkach chodziliśmy na bilarda. Biała.
Siema, właśnie jesteśmy w drodze do domu. Siema dresy. No.
Mamuśka ma okularki.
Mama fajniej wygląda w okularach.
Mama, nie wyglądasz jak dresiarz.
Nie, mama fajniej wygląda.
Prawdziwy dresiarz nie ma okularów.
Dobra, to weź ją ten.
To co, mam być ślepa?
Masz być dresiarzem. I oczywiście do odrobiny cywilizacji, czyli teraz pędzimy do McBurgera, żeby zjeść jakiegoś, rozumiesz, hamburgera z tłuszczem.
Maka. No, także już jesteśmy właśnie w drodze. Za 40 minut będziemy w Maku. Mieliśmy wyjeżdżać dopiero jutro o 10, ale rodzice już tak naprawdę wcześniej planowali to, żeby po prostu wyjechać później po prostu, nie? Wcześniej, przepraszam, wcześniej, więc pojechaliśmy dzisiaj, a nie wczoraj. Ale dzisiaj się przynajmniej... Dzisiaj, a nie... Wyśpimy się przynajmniej.
Dziś na leniucha trochę, w otulinie pięknego Bieszczadzkiego Parku Narodowego, ze słabymi chęciami, ale jednak, jak to ktoś powiedział, lepiej zrobić trening na 30%, bo zawsze to będzie 30%, a nie 0. No więc takim trochę nastawieniem przystępuję dziś do treningu. No niestety jest to taki trening trochę na pół gwizdka, dlatego że nie mamy tu sprzętu, ale mam 3 gumy, mam taką konstrukcję tam za jednym z domków jest taka konstrukcja metalowa, będę się nią wspomagał i nagram po prostu to, co mogę w tym momencie wyciągnąć z tego wszystkiego, co tutaj mam do dyspozycji. Zapraszam.
15 powtórzeń przysiad z gumą. Może się wydawać, że jest łatwo, ale jak jest człowiek nierozruszany, to nawet 15 powtórzeń z gumą, która ma bardzo duży opór, może sprawić trudność. Ostatnia seryjka.
Kuźde.
Ostatnie ćwiczenie, jakie zrobię, to będą łydki. Teoretycznie nie muszę ich robić, ponieważ wczoraj wychodziłem się trochę na Wetlińskiej i cały czas była wspinaczka, więc popracowały i trochę bolą, ale zrobimy jeszcze dzisiaj. Do łydek wcale nie trzeba dużego ciężaru. Wystarczy po prostu robić to z czuciem mięśniowym i łydy palą jak złoto. Polecam. Guma wystarczy. To już koniec w tak pięknych okolicznościach przyrody w Bieszczadzkim Parku z komarami i z fajną załogą Julek i Olga. Pozdrawiam. Cześć.